Pojawił się gość piękny. Cześć.
Powiedz, a zrób chociaż znaczek Voice of Poland.
Wstydzisz się? Pięknie. Ile ma lat?
3,5. A jak mu dasz mikrofon, to on ci to zrobi z mikrofonem.
Dobra. Chcesz mikrofon?
Z mikrofonem zrób Voice of Poland.
<gasps> Brawo, cudnie. A jak ma na imię?
Paul.
Cześć, kochany. Doroto, przed chwilą wystąpiłaś i przed chwilą się dowiedziałaś, że przeszłaś. Gratuluję ci serdecznie. Ja wiedziałam, że przejdziesz. Obserwowałam tutaj pilnie i cały czas byłaś na prowadzeniu co do głosów. Już nawet przed występem już prowadziłaś, więc zdobywasz serca widzów. Jak się czujesz z tym? Jak się czujesz w ogóle po występie? O, powiedz mi.
Wiesz co, pierwszy raz jakoś tak to, że się cieszę, że przeszłam, jest bardzo pomieszane z tym, że jest mi smutno, że ktoś odpadł. <laughs> Że jakoś tak, ja nawet nie wiem, chyba Michał tak odpadł, bo nawet nie usłyszałam schodząc ze sceny, ale naprawdę schodząc miałam łzy w oczach, że tak, no szkoda.
Ja teraz też niestety nie wiem jeszcze.
No ale takie są zasady tego programu. Ja się dzisiejszego występu strasznie bałam, bo nie byłam pewna tej piosenki, nie byłam pewna siebie w tej piosence, nie byłam pewna pomysłu z tym gadżetem, nie byłam pewna, czy tekstu się dobrze nauczyłam. Byłam tak niepewna, że jeszcze to do mnie nie dociera, że się udało.
Ale podołałaś i to wspaniale.
Mam nadzieję, że podołałam. Mam nadzieję, że się nie będę wstydziła tego nagrania, jak zobaczę je w internecie.
W zeszłym tygodniu śpiewałaś piosenkę po francusku i zdradziłaś mi, że nie znasz francuskiego. I obejrzałaś już swój występ z zeszłego tygodnia?
No obejrzałam, tak. Obejrzałam od razu, jak wróciłam do domu. I mimo, że właśnie takie są mieszane uczucia, bo z jednej strony dostaję z Francji wręcz takie informacje, że ten tekst jest zrozumiały w 100% w moim wykonaniu.
No to świetnie, to gratuluję.
No a z drugiej strony bardzo dużo ludzi jednak krytykuje, że słychać, że nie znam. Wszystko mi jedno. Ja tak kocham tę piosenkę, że uważam, że warto było w moim wykonaniu potraktować ją jako w wykonaniu instrumentu po prostu.
Nie należy się tym przejmować. Pewnie, pewnie.
Nie, ale jestem z tamtego występu, jestem zadowolona.
A śpiewasz... No to bardzo się cieszę i gratuluję. A śpiewasz może w jeszcze jakimś innym języku?
Nie, w polskim najchętniej nigdy nie śpiewałam po angielsku, nigdy nie śpiewałam po innemu. Po francusku też śpiewałam pierwszy raz ostatnio. Po polsku, po polsku i tylko po polsku.
Ja wiem, ty śpiewałaś w teatrze, prawda?
Śpiewam, jestem na etacie w teatrze.
A w jakim teatrze?
W Teatrze Rampa w Warszawie. Zapraszam wszystkich.
Zapraszam, ja też na pewno odwiedzę jakiś spektakl.
No, mogę od razu powiedzieć, że cały przyszły tydzień gram od poniedziałku do czwartku po 2 spektakle dziennie w moim wykonaniu, rano dla dzieci, wieczorem dla dorosłych.
To jest bardzo cenna informacja.
Zobaczyć, tak, zapraszam serdecznie.
Ja ci dziękuję bardzo za rozmowę i do zobaczenia. Dzięki.
Nie śpiewają pełnym głosem, tylko właśnie.